W przestronnym, ascetycznym gabinecie z widokiem na tętniące życiem miasto, dyrektor Leon Kowalski nerwowo przestępował z nogi na nogę. Był człowiekiem sukcesu, przyzwyczajonym do kontroli, do tego, że wszystko idzie zgodnie z planem. Jego firma, dynamicznie rozwijające się przedsiębiorstwo technologiczne, stała u progu podpisania najważniejszej umowy w swojej historii kontraktu z potężnym francuskim konsorcjum. Negocjacje trwały od miesięcy, a jutro miało nastąpić ostateczne, decydujące spotkanie. Wszystko było dopięte na ostatni guzik, prezentacje przygotowane, prawnicy w gotowości, catering zamówiony. Brakowało tylko jednego, absolutnie kluczowego elementu. Tłumacza. Jego wieloletnia tłumaczka z języka francuskiego, pani Elżbieta, wylądowała wczoraj w szpitalu z nagłym atakiem wyrostka. Operacja się udała, ale rekonwalescencja wykluczała jej udział w jutrzejszym spotkaniu. Leon od wczoraj dzwonił do wszystkich agencji tłumaczeń, do wszystkich znajomych, przeszukał każdą bazę danych. Bezskutecznie. Wszyscy najlepsi byli zajęci, chorzy albo poza miastem. Zostały mu tylko osoby z minimalnym doświadczeniem lub takie, których kwalifikacje były, delikatnie mówiąc, wątpliwe. Miał rozmawiać z ludźmi, którzy reprezentowali miliony euro, a jego jedynym narzędziem komunikacji miało być łamane, niepewne tłumaczenie? Pot mu wystąpił na czoło na samą myśl. W tle jego paniki, gdzieś na korytarzu rozległ się cichy szum odkurzacza. Co wieczór o tej porze, pani Irena, sprzątaczka pracująca w firmie od 15 lat, wykonywała swoją pracę. Leon znał ją jedynie z widzenia. Niska, krępa kobieta o zmęczonej twarzy, zawsze ubrana w służbowy uniform. Uśmiechała się nieśmiało, gdy się mijali na korytarzu, a jej obecność była tak stała i dyskretna jak meble w biurze. Nigdy nie zamienił z nią więcej niż dzień dobry lub do widzenia. Była częścią niewidzialnej machiny utrzymującej porządek w jego lśniącym, nowoczesnym świecie. Wrócił do biurka, patrząc bezmyślnie na ekran komputera. Lista kontaktów do tłumaczy wydawała się kpić z jego wysiłków. Czuł, jak gardło mu się ściska. To było upokarzające. On, Leon Kowalski, dyrektor, który zbudował tę firmę od zera, miał położyć kluczową umowę, ponieważ nie był w stanie znaleźć kogoś, kto posługuje się obcym językiem? Telefon zadzwonił, powodując, że aż podskoczył. Sekretarka, pani Ania. Dyrektorze, dzwoniłam jeszcze raz do wszystkich agencji z listy rezerwowej, jej głos brzmiał na spięty. Niestety, nikt nie potwierdził pełnej dostępności na jutro. Jedna pani może przyjść, ale tylko na 2 godziny rano, a spotkanie jest zaplanowane na cały dzień. Leon westchnął ciężko. Dobrze, Aniu. Dziękuję. Niestety, wygląda na to, że będziemy musieli sobie jakoś poradzić. Czuł, jak to jakoś brzmi pusto i beznadziejnie. Połączenie się zakończyło. Usiadł w fotelu, zamykając oczy. W głowie wirowały mu scenariusze katastrofy.
Nieporozumienia, urażone ego francuskich partnerów, zerwane negocjacje, utracone zyski. Wszystko przez język. Nigdy nie przywiązywał wagi do nauki języków obcych. Zawsze wychodził z założenia, że od tego ma ludzi. Teraz ta arogancja uderzyła go prosto w twarz. Godzinę później, gdy Leon nadal tkwił w swoim gabinecie, pogrążony w ponurych myślach, drzwi uchyliły się nieśmiało. Zajrzała pani Irena. Zwykle tego nie robiła, czekała na zewnątrz albo pukała dyskretnie. Tym razem weszła z pochyloną głową, ściskając w dłoni ścierkę. Panie dyrektorze, zaczęła cicho, jej głos drżał lekko. Przepraszam, że przeszkadzam. Ale słyszałam, jak rozmawiał pan przez telefon. O tym tłumaczu na jutro. Leon uniósł wzrok, lekko zaskoczony. Nie spodziewał się, że pani Irena w ogóle zwraca uwagę na jego problemy, a tym bardziej, że się nimi przejmuje. Tak, pani Ireno. To duży problem. Kluczowe spotkanie, a my nie mamy nikogo, kto mógłby nam pomóc z francuskim. Pani Irena patrzyła na swoje dłonie. Moja córka. Ania. Ona bardzo dobrze mówi po francusku. Leon zamarł. Córka pani Ireny? Ania? Kojarzył tylko z rzadkich opowieści innych pracowników, że pani Irena ma córkę studentkę. Ale żeby mówiła po francusku? I to bardzo dobrze. W jego umyśle zderzyły się stereotypy z rzeczywistością. Córka sprzątaczki znająca francuski biegle? To wydawało się nieprawdopodobne. Bardzo dobrze, zapytał, czując, jak kiełkuje w nim maleńka iskierka nadziei, natychmiast gaszona przez cynizm. To znaczy, na jakim poziomie? Ona studiuje filologię romańską. I była na wymianie we Francji przez rok. Mówi. Jak francuska, panie dyrektorze. Naprawdę. Często rozmawia przez internet z tymi swoimi znajomymi stamtąd. Piszą też dużo, pani Irena podniosła wzrok, w jej oczach widać było mieszankę nieśmiałości i dumy ze swojego dziecka. Wiem, że to pewnie nie na miejscu, żeby o tym mówić. Ale pomyślałam, że skoro ma pan taki kłopot. Leon wstał gwałtownie, aż fotel odjechał do tyłu. Pani Ireno. To znaczy. Ania. Czy ona byłaby dostępna jutro? Cały dzień? Wydaje mi się, że tak. Ma zajęcia, ale chyba. Chyba mogłaby je odwołać. Ona zawsze marzyła, żeby pracować przy takich ważnych sprawach. Ważne sprawy. Dla Eni, córki sprzątaczki, praca tłumacza przy międzynarodowych negocjacjach to było coś więcej niż tylko praca.
To była szansa. Szansa, której pewnie nigdy by nie dostała w normalnych okolicznościach. Leon poczuł ukłucie. Czy na pewno traktuje tę sytuację poważnie? Czy córka sprzątaczki, nawet biegle znająca język, podoła presji i złożoności rozmów biznesowych na najwyższym szczeblu? Ryzyko było ogromne. Ale czy miał inną opcję? Czuł, że tonie, a ta nieprawdopodobna oferta była jak ostatnia deska ratunku. Pani Ireno, czy mogłaby pani z nią porozmawiać? Natychmiast. Czy mogłaby przyjść tutaj dzisiaj wieczorem? Chciałbym z nią porozmawiać. Pani Irena rozjaśniła się. Tak, panie dyrektorze. Oczywiście. Zadzwonię do niej od razu. Gdy pani Irena wyszła, Leon usiadł z powrotem, czując mieszankę ulgi i narastającego niepokoju. Córka pani Ireny. Kiedyś widział ją raz, kiedy przyszła pomóc matce po godzinach. Cicha, młoda dziewczyna w dżinsach i t-shircie, zbierająca śmieci do worka. Trudno było mu skojarzyć tę postać z kimś, kto miałby za chwilę reprezentować jego firmę przed francuskimi potentatami. Musiał stłumić w sobie resztki snobizmu i uprzedzeń. Sytuacja była poważna. Musiał zaufać. Ania przyszła około godziny 19. Była smukła, o bystrych oczach i skromnym uśmiechu. Nie wyglądała na bizneswoman, ale na inteligentną studentkę. Czuła się wyraźnie speszona obecnością w gabinecie dyrektora, ale jej postawa była pełna godności. Dzień dobry, panie dyrektorze, powiedziała cicho, ale wyraźnie. Jej polszczyzna była nienaganna. Dzień dobry, Aniu. Leon wskazał na fotel przed biurkiem. Proszę usiąść. Dziękuję, że pani przyszła tak szybko. Pani mama powiedziała mi o pani umiejętnościach językowych. Ania skinęła głową. Tak. Studiuję francuski. I mieszkam w Paryżu przez rok, w ramach Erasmusa. Erasmusa. Rozumiem, Leon próbował ukryć swoje zaskoczenie. To było poważniejsze niż myślał. Sytuacja jest skomplikowana. Nasza tłumaczka jest w szpitalu. Jutro mamy bardzo ważne spotkanie z naszymi francuskimi partnerami. To kluczowa umowa dla przyszłości firmy. Potrzebuję kogoś, kto przetłumaczy rozmowy na najwyższym poziomie biznesowym. Czy pani czuje się na siłach? To będzie duża presja. Ania spojrzała mu prosto w oczy. W jej spojrzeniu nie było nieśmiałości, tylko skupienie i determinacja. Wiem, jaka to odpowiedzialność, panie dyrektorze.
Na studiach mieliśmy zajęcia z tłumaczeń specjalistycznych, w tym biznesowych. We Francji też miałam okazję zetknąć się z językiem biznesu. Wiem, że to nie to samo co praktyka na żywym organizmie, ale jestem gotowa spróbować. Uczę się szybko i potrafię zachować spokój pod presją. Leon obserwował ją uważnie. Nie kłamała. Biła od niej pewność siebie, która nie była arogancją, a cichą wiarą we własne możliwości. Ryzykował, ale coś w jej postawie kazało mu wierzyć, że może się udać. Potrzebował tej iskry nadziei. Dobrze, Aniu, powiedział, podejmując decyzję. Przyjmuję pani ofertę. Spotkanie zaczyna się o 9:00 rano. Potrzebuje pani być na miejscu o 8:30. Prześlę pani mailem wszystkie materiały, które mamy, prezentację, zarys umowy, profile partnerów. Proszę się z nimi zapoznać. Ania skinęła głową. Zrobię to. Dziękuję za zaufanie, panie dyrektorze. Wyszedła z gabinetu, a Leon poczuł, jak część ciężaru spada mu z ramion, by natychmiast zastąpić ją falą nerwów. Powierzył los firmy w ręce dziewczyny, którą poznał godzinę temu, a która do tej pory była dla niego jedynie córką sprzątaczki. To była rewolucja w jego sposobie myślenia. Następnego ranka, tuż przed 8:30, Ania pojawiła się w biurze. Była ubrana w prostą, elegancką garsonkę, która wyraźnie nie była nowa, ale była czysta i schludna. Włosy miała spięte w kok, a w ręku trzymała notatnik i długopis. Wyglądała profesjonalnie. Pani Ania, sekretarka Leona, która dzień wcześniej wyrażała wątpliwości co do tego pomysłu, patrzyła na nią z widocznym zdziwieniem i szacunkiem. Leon przywitał ją w sali konferencyjnej. Byli tam już jego najbliżsi współpracownicy, szef działu prawnego, dyrektor finansowy i szef działu handlowego. Wszyscy patrzyli na Anię z mieszanką ciekawości i sceptycyzmu. Czuł ich niewypowiedziane pytania: dyrektorze, co pan zrobił? Czy to na pewno dobry pomysł? Musiał okazać pewność. To jest pani Ania, powiedział, starając się, aby jego głos brzmiał pewnie. Będzie dzisiaj naszą tłumaczką. Pani Aniu, czy zapoznała się pani z materiałami? Tak, panie dyrektorze, odpowiedziała Ania, jej głos był spokojny. Mam kilka pytań odnośnie terminologii prawniczej i finansowej użytej w zarysie umowy. Przygotowałam listę. Leon poczuł kolejną falę ulgi. Przygotowała się. Miała pytania. To było więcej niż oczekiwał. Przez następne 30 minut, zanim przyjechali goście, Ania zadawała precyzyjne pytania, notowała odpowiedzi i upewniała się co do kontekstu poszczególnych sformułowań. Była skupiona, profesjonalna i sprawiała wrażenie, że wie, co robi. Wątpliwości współpracowników zaczęły topnieć. Punktualnie o 9:00 francuska delegacja pojawiła się w drzwiach.
Trzech mężczyzn w drogich garniturach, na czele z Monsieur Dubois, prezesem konsorcjum, człowiekiem znanym z twardych negocjacji i pedantycznego podejścia do szczegółów. Leon przywitał ich z uśmiechem, a Ania stanęła nieco z tyłu, gotowa do pracy. Pierwsze minuty upłynęły na kurtuazyjnych powitaniach. Ania tłumaczyła płynnie, z wyraźnym akcentem, ale bez cienia wahania. Leon obserwował miny Francuzów. Nie było na nich zdziwienia, tylko normalność. Traktowali Anię jak profesjonalistkę. To był dobry znak. Negocjacje ruszyły pełną parą. Zaczęło się od omówienia ogólnych warunków, potem przeszli do konkretnych zapisów umowy. Było to skomplikowane, pełne prawniczych i finansowych niuansów. Leon i jego zespół przedstawiali swoje stanowisko, a Ania tłumaczyła, starannie dobierając słowa, oddając nie tylko sens, ale i ton wypowiedzi. Francuzi odpowiadali, zadawali pytania, zgłaszali uwagi. Ania z równie wielką precyzją tłumaczyła ich słowa na polski. Leon zaczął oddychać swobodniej. Ania była niesamowita. Nie tylko płynnie władała językiem, ale także szybko łapała kontekst, rozumiała, o co toczy się gra. Około południa negocjacje dotarły do trudnego punktu. Chodziło o klauzulę dotyczącą podziału zysków w przypadku wyjścia jednej ze stron z inwestycji. Był to zapis krytyczny dla obu stron, a sformułowania były celowo zawiłe i pełne kruczków prawnych. Monsieur Dubois przedstawił swoją propozycję, używając języka, który nawet dla prawnika mógłby być trudny do pełnego zrozumienia w obcym języku. Ania słuchała uważnie, jej czoło było lekko zmarszczone ze skupienia. Gdy Monsieur Dubois skończył, wzięła głęboki oddech. Leon patrzył na nią z napięciem. Czy to ją przerośnie? Zaczęła tłumaczyć. Słowa płynęły gładko, ale Ania nie tylko powtarzała to, co usłyszała. Tłumaczyła, ale jednocześnie rozkładała skomplikowane zdania na części, wyjaśniała niuanse, sugerowała subtelne różnice w interpretacji. Robiła to w sposób niezwykle klarowny. Nie tłumaczyła słowo w słowo, ale przekazywała znaczenie, intencje, a nawet potencjalne konsekwencje prawne. Leon był zdumiony. To było coś więcej niż tłumaczenie. To była nawigacja językowa i konceptualna. Ania nie była tylko przekaźnikiem słów. Była mostem, który pozwalał obu stronom naprawdę się porozumieć, nawet w kwestiach celowo niejasnych. W tym momencie Monsieur Dubois powiedział coś, co zupełnie zaskoczyło Leona i jego zespół. Francuski prezes, wyraźnie zadowolony z precyzji i klarowności tłumaczenia Ani, pozwolił sobie na komentarz.
Votre traductrice est exceptionnelle, Monsieur Kowalski, powiedział Dubois z uśmiechem, zwracając się bezpośrednio do Leona, po czym spojrzał na Anię i dodał: Mademoiselle, votre maîtrise du français et votre compréhension des subtilités juridiques sont impressionnantes. Vous facilitez grandement notre discussion, pani tłumaczka jest wyjątkowa, panie Kowalski. Panienko, pani biegłość w języku francuskim i zrozumienie subtelności prawniczych są imponujące. Bardzo ułatwia pani naszą dyskusję. Ania zarumieniła się lekko, ale skłoniła głowę z wdziękiem. Merci, Monsieur Dubois. C'est très gentil. J'essaie de faire de mon mieux, dziękuję, panie Dubois. To bardzo miłe. Staram się dać z siebie wszystko. Leon był oniemiały. Usłyszeć taką pochwałę od Dubois, znanego z oszczędności w komplementach, było czymś niezwykłym. Ania nie tylko ratowała jego tyłek, ale także robiła doskonałe wrażenie na partnerach. W tym momencie wszelkie pozostałe w nim uprzedzenia prysły jak bańka mydlana. Widział przed sobą nie córkę sprzątaczki, ale utalentowaną, inteligentną i niezwykle kompetentną młodą kobietę. Czuł przypływ głębokiej wdzięczności i wstydu za swoje początkowe myśli. Przez resztę dnia Ania kontynuowała swoją pracę z niezachwianym profesjonalizmem. Tłumaczyła godziny dyskusji, skomplikowane argumenty, nawet żarty, które rozładowywały napięcie. W pewnym momencie, gdy Leon miał trudność z wyrażeniem zawiłej myśli dotyczącej przyszłych uwarunkowań rynkowych, Ania, słysząc jego zawahanie, subtelnie wtrąciła sugestię sformułowania po francusku, która idealnie oddawała jego intencje i była zgodna z biznesowym żargonem używanym przez Francuzów. Leon spojrzał na nią z zaskoczeniem, a potem z wdzięcznością przyjął jej pomoc. To był moment, w którym ich współpraca osiągnęła nowy poziom z relacji dyrektor pomoc doraźna w partnerzy w komunikacji. Wyzwanie systemowe stało się jasne, Ania pokazywała, że talent i kompetencje nie zależą od pochodzenia ani pozycji społecznej. Jej obecność w tej roli podważała ciche, niewypowiedziane zasady panujące w firmie, gdzie pracownicy, biurowi i obsługi żyli w osobnych światach. Leon, świadomie lub nie, włączając Anię do negocjacji, rzucił wyzwanie tej niewidzialnej barierze. Spotkanie zakończyło się późnym popołudniem. Umowa została parafowana. Sukces. Ogromny sukces. Francuscy partnerzy wyrażali swoje zadowolenie, uścisnęli dłonie Leona i jego zespołu. Na końcu Monsieur Dubois podszedł do Ani. Mademoiselle Ania, powiedział z poważną miną, jeśli kiedykolwiek pomyśli pani o zmianie pracy. Nasze drzwi będą dla pani otwarte. Jest pani wyjątkowym talentem. Ania uśmiechnęła się promiennie. To dla mnie wielki komplement, panie Dubois. Dziękuję.
Gdy francuska delegacja opuściła biuro, w sali konferencyjnej zapanowała cisza, a potem wybuch radości. Współpracownicy Leona gratulowali mu i sobie nawzajem. Leon jednak najpierw podszedł do Eni. Aniu, zaczął, a głos mu drżał. Nie wiem, co powiedzieć. Uratowała pani sytuację. Nie, zrobiła pani coś więcej. Pani sprawiła, że te negocjacje były możliwe. Pani profesjonalizm, pani wiedza, pani spokój. To było niesamowite. Jestem pani niewypowiedzianie wdzięczny. Ania spojrzała na niego, w jej oczach widać było wzruszenie. Cieszę się, że mogłam pomóc, panie dyrektorze. To było niezwykłe doświadczenie. W tym momencie do sali weszła pani Irena, jak zwykle o tej porze, gotowa do pracy. Zobaczyła Anię stojącą obok dyrektora i grupę roześmianych, podekscytowanych ludzi. Zatrzymała się w progu, lekko skonsternowana. Leon odwrócił się do niej. Pani Ireno, pani córka jest geniuszem. Uratowała dzisiaj naszą najważniejszą umowę. Bez niej by się nie udało. Pani Irena popatrzyła na Anię, potem na Leona. Jej twarz rozjaśnił uśmiech, pełen ulgi i dumy. To było proste, szczere wzruszenie matki, która widzi, jak jej dziecko osiąga coś wielkiego. Wiedziałam, że moja Ania jest zdolna, powiedziała cicho, ale jej głos był pewniejszy niż kiedykolwiek. Wieczorem, gdy biuro pustoszało, a Ania zbierała swoje rzeczy, Leon ponownie ją zawołał. Usiedli w jego gabinecie, już bez formalności. Aniu, powiedział Leon. Chciałbym porozmawiać o pani przyszłości. To, co pani dzisiaj zrobiła, pokazuje, że ma pani niezwykły talent i umiejętności, które są warte o wiele więcej niż jednorazowe zlecenie, zająknął się, czując potrzebę szczerości. Przyznam się, że na początku miałem wątpliwości. Może miałem jakieś głupie uprzedzenia. Ale dzisiaj pani udowodniła mi, jak bardzo się myliłem. Nie tylko mi, ale chyba wszystkim w tej firmie. Ania słuchała w milczeniu. Chciałbym pani zaproponować coś więcej, kontynuował Leon. Wiem, że studiuje pani. Ale czy nie chciałaby pani połączyć studiów z pracą u nas? Potrzebujemy kogoś takiego jak pani. Kogoś, kto nie tylko zna język, ale potrafi myśleć, łapać niuanse, budować mosty. Moglibyśmy stworzyć dla pani stanowisko asystenta do spraw współpracy międzynarodowej, może coś w tym rodzaju. Z elastycznym grafikiem, żeby mogła pani dokończyć studia. I oczywiście z wynagrodzeniem, które pozwoli pani. Pozwoli pani rozwijać skrzydła. Oczy Ani zaszkliły się. To była szansa, o której nawet nie śmiała marzyć.
Nie tylko praca zgodna z jej wykształceniem i pasją, ale też szansa na realną zmianę jej sytuacji, pomoc dla matki, realizacja ambicji. Panie dyrektorze, wyszeptała, wzruszona. Ja? Ja nawet nie wiem. Proszę pomyśleć, powiedział Leon z łagodnym uśmiechem. Jego twarz, zwykle spięta i skupiona, była teraz rozluźniona, pełna szczerej życzliwości. Zmienił się w ciągu jednego dnia. Lekcja pokory i docenienia drugiego człowieka, jaką odebrał, była bezcenna. Nie musi pani decydować od razu. Ale proszę wiedzieć, że naprawdę w pani wierzę. Ania przyjęła propozycję. Rozpoczęła pracę w firmie Leona na pół etatu, łącząc ją ze studiami. Szybko stała się nieocenionym członkiem zespołu. Jej talent językowy i analityczny umysł były ogromnym atutem we współpracy z zagranicznymi partnerami. Jej obecność subtelnie, ale znacząco zmieniła atmosferę w firmie, łamiąc niewidzialne bariery między różnymi szczeblami pracowników. Ludzie zaczęli widzieć w sobie nawzajem coś więcej niż tylko etykietki stanowisk. Leon Kowalski nauczył się ważnej lekcji. Sukces firmy, a także jego osobisty rozwój, nie zależały wyłącznie od jego własnych umiejętności czy kontaktów z elitą. Czasami pomoc przychodziła z najbardziej nieoczekiwanej strony, od osoby, którą przez lata mijał na korytarzu, nie widząc w niej potencjału. Ania, córka sprzątaczki, nie tylko uratowała kluczową umowę, ale także otworzyła mu oczy na świat, w którym talent i wartość człowieka nie są definiowane przez jego pochodzenie czy zawód rodziców. Ta lekcja pozostała z nim na długo, kształtując jego podejście do ludzi i biznesu. Historia Leona i Eni stała się cichą legendą w firmie, przypominając wszystkim, że warto patrzeć poza pozory i doceniać każdego człowieka, ponieważ nigdy nie wiadomo, kto okaże się kluczem do sukcesu, a nawet do odnalezienia własnego, lepszego ja.